Odchodząc od spraw takich czysto partyjnych, Unia Europejska zwalnia Polskę z konieczności przyjmowania migrantów w ramach paktu migracyjnego. Czy to spowoduje, że ten temat migrantów zniknie z dyskusji publicznej, a mówiąc wprost, czy wy przestaniecie straszyć migrantami?
My nie straszymy migrantami. <clears throat> Nikt nie musi tego robić. Każdy ma dostęp do, do informacji, do internetu i widzi, co się dzieje, kiedy niekontrolowana imigracja albo masowa imigracja, jaki wywiera wpływ na kraje. Wiadomości, które od wczoraj są podawane, że premier Donald Tusk załatwił, że nie będziemy mieli paktu migracyjnego, mijają się z prawdą, delikatnie mówiąc, ponieważ my ten pakt i tak będziemy musieli implementować. Dostaliśmy zawieszenie raptem na jeden rok i to nawet nie na jeden rok, tylko na, na kilka miesięcy, który będzie weryfikowany. Zwolnione z paktu zostały cztery kraje, tylko Hiszpania, Włochy, Grecja, Cypr, a my jesteśmy w grupie tam z Chorwacją, jeszcze z Czechami z in-, i z kilkoma innymi krajami, które mogą, mogą, ale nie muszą dostać zwolnienie na jakiś czas z przyjmowania z imigrantów, z uczestnictwa w tym pakcie solidarnościowym. To jest problem, bo jeżeli za dwa lata tego, no przynajmniej Konfederacja i wyborcy Konfederacji sobie życzą, ale myślę, że i większość Polaków, zmieni się rząd, to wtedy Unia będzie miała znowu instrumenty nacisku i będzie mogła w każdej chwili się wycofać z tych, z tych zapewnień, bo tak to zostało skonstruowane, że Unia może wyrazić zgodę na naszą prośbę o wstrzymanie przyjmowania imigrantów, ale nie musi.